Skończyło się. O, ho, ho. Spadło Wojtusiowi z gołymi nóżkami. A wiesz gdzie leży? Pod twoim krzesłem. O, to też spadło. Wojtuś, przyjmij piątkę. <grym>, przywi. Przywi piątkę. Przyjmij. Jeez, yes! Wojtuś przywija piątkę. A umiesz pomachać? Ale nie bekaj, teraz jesteś na wideo. Pomachaj. Tak! Ślicznie Wojtuś pomachał. Wojtuś, Wojtuś.